Witam serdecznie, Maciej Włudzik, WG Kosakowo. No jesteśmy już kilka dni po ostatnim locie. Parę gołąbków doleciało. Dzisiaj się zrobiła troszeczkę lepsza pogoda. Wiatry od poniedziałku się zmieniły. Myślałem, że może te gołębi troszeczkę więcej doleci. Nie wiem, gdzie one są. Dziwna to jest sytuacja, bo mówię, jakbyśmy lecieli teraz w tygodniu, poniedziałek, wtorek, środa, dzisiaj, to byśmy bili tu rekordy podejrzewam prędkości na 400 czy na 500, ale to praktycznie chyba nie o to chodzi. Tu musiały się gołębie wykazać, a nie być przywiane. Widać to na szybkościach. No. W tej chwili mówię, gołębie dzisiaj jakby leciały, to myślę, no rekord by był bity. No, to mówię, to też nie mówię, nie w tym rzecz. Tu praktycznie planowaliśmy lot między 7 a 9 już praktycznie na samym początku sezonu. Uczestnicy muszą sobie, mówię, zaplanować, niektórzy wolne, muszą sobie wziąć urlopy. To nie jest tak, że ja sobie zmienię go, bo jest wiatr przeciwny, czy są deszcze. No po prostu wtedy trzeba mieć, no mówię, trochę, powiedzmy, trochę być twardszym i zrobić krótszy lot, mimo że to się tam niektórym nie podoba, ale dłuższego lotu nie mogły lecieć. No nie mogły lecieć, bo nie było warunków, no było załamanie, przecież wiemy, co się działo. Wiemy, jak zalało miasta, wiemy, jakie były burze, oberwania. No one miały jedynie tam przesmyk, żeby się przecisnąć i te, które się im udało, no to się przycisnęły. <clears throat> Teraz mówię, pierzeją. Teraz pierzeją, mają troszeczkę już sprowadzoną inną karmę. W tej chwili, mówię, za parę dni zrobimy im taką kurację oczyszczającą. Niech sobie ładnie się dopierzają, bo są łyse. No niektóre tu praktycznie ten wiatr, który wiał, o to doleciało praktycznie ogon wyrwany, całe ubłocone była samiczka, ale jest. <clears throat> Myślę, że troszeczkę zrobimy kurację oczyszczającą, o tym mówiłem, i niech dopierzają. Niech dopierzają, niech wyglądają, bo ten wiatr niektórym po prostu wyrwał wszystkie pióra z głów. Są łyse. No lecąc pod taki wiatr, to niestety tak się dzieje. Tak się dzieje.
No miejmy nadzieję, że jeszcze ich trochę doleci. Choć mówię, jest to wątpliwa sprawa. Ja nie wiem, gdzie w tym roku te gołębie, gdzie te gołębie wszystkie się po prostu szlajają na jakichś polach. Przyjdą chyba przymrozki, to zaczną wracać do domu. Ale jest ich tutaj 100, prawie 180 sztuk. Mówię, wystawiamy w październiku. Myślę, że będą dużo ładniej wyglądały, żeby te zdjęcia były, no mówię, po prostu odpowiednie do tego, co one zrobiły, bo wystawić go w takim stanie, jak na przykład ten oszczępiony, no to nie widać efektu, no, takiego gołębia. No. Co do dalszych losów, ruszamy z zapisami na edycję 2023. Są pewne zmiany. Są pewne zmiany w regulaminie, sobie proszę przeczytać. Główny nacisk będziemy kłaść na pierwsze gołębie z finału. Praktycznie podejrzewam, że to w jakiś sposób nieraz przyciąga niektórych, ale to nie o to też chodzi. Po prostu zrobiliśmy mistrzostwa drużynowe, as i finał, który jest takim głównym mistrzostwem i na niego jest przeznaczona dużo większa pula nagród, czyli tam sobie proszę to zobaczyć. Proszę to zobaczyć. Jeżeli, mówię, są chętni, można się zapisywać, zobaczyć, przeczytać też dokładnie, co tam jest, jak to ma wyglądać. Nie zapisywać się pod wpływem jakichś tam emocji. Chciałbym, żeby ta edycja była, ta 10. edycja była edycją taką pełną, a nie, że ktoś się zapisze, później zrezygnuje i nawet mnie nie powiadomi. Dlatego proszę się nad tym zastanawiać. No. One się czują fajnie. Praktycznie tamten boks już za chwilę weźmiemy, przymkniemy, one będą tylko w tej jednej części. Później to będzie lepiej mi działało przy sprzedaży. Gołębie, które będą miały zrobione zdjęcia, pójdą do drugiego boksu, te będą, które nie będą miały, pójdą do innego i tak to później przy wysyłkach jest też dużo mniejszy problem. O, dobra, trochę sobie pogadaliśmy.
O, tu też wykorzystywać praktycznie w tej chwili natura. Tu są, one dostają cały czas czarny bez. Tu widać te plamy od kału, takie kolor ciemny. Pamiętajmy, jeżeli chcemy podać świeży czarny bez, taki na gałązkach ja wrzucam, one to sobie wszystko zjadają. Musi być on w 100% dojrzały. Nie może być tam zielonych kuleczek, które są szkodliwe. Jeżeli nie jesteśmy tego pewni, najlepiej go przemrozić. Przemrozić go na jeden dzień w lodówce, w zamrażarce, na drugi dzień go wyciągnąć, można na karmę pomieszać, dać, korzystać z natury. Korzystać z natury jak najwięcej. O, no mówię, dzisiaj byśmy bili rekordy. Rekordy, ale mówię, nie wiem, czy to na tym ma wszystko polegać. Do usłyszenia. Dobry lot.